Witam Was cieplutko z mokrą głową, bo jestem dopiero po prysznicu. Umyłam sobie głowę i słuchajcie co, i jest wolne, pogoda jest brzydka, bo jest szaro, buro, ponuro i ogromna mgła. No ale nic, ja lubię takie dni, jak jestem w domu, także jest ok. Wczoraj było przepięknie, słuchajcie, już wiosna chyba przyszła do Anglii, bo naprawdę wczoraj było całkowite słoneczko przez cały dzień, było chyba z jedenaście stopni, naprawdę było tak ciepło, także super, wczoraj było naprawdę fajnie. A dzisiaj już po prostu, no, koniec tego dobrego. <laughs> Także tak, słuchajcie, ja czekam na mm, zamówienie z Boohoo. Tak, słuchajcie, normalnie się uzależniłam chyba y, od tego sklepu, ale co, co mam wolne, to coś tam sobie patrzę i zamawiam, bo po prostu tak się opłaca, słuchajcie. Jestem zaskoczona tą jakością, a ceny są świetne. Słuchajcie, ta jakość się nie różni niczym od y, sieciówek, od na przykład moich ubrań z H and M-u, także y, za to różni się bardzo cenami, także naprawdę warto, warto popatrzeć, jak coś potrzebujecie. E, pokażę Wam później, bo ostatnio sobie zamówiłam, chyba Wam mówiłam, albo Wam nie mówiłam. E, zamówiłam sobie mm, sukienkę, jedną bluzeczkę i coś jeszcze to było. Sukienka, bluzka? Patrzcie, nie pamiętam już teraz. Nie, będę musiała spojrzeć na zamówienie, bo... A, i dresy, o, i dresy. Tak, szare dresy. Ale to Wam później pokażę, co mi przyszło, bo z jednej rzeczy nie jestem zadowolona z tych. No w zasadzie to chyba z dwóch nawet. <laughs> Wiecie, jak w każdym sklepie, jak w każdej sieciówce zdarza się tak, że jakość nie jest taka super. Ze wszystkim po prostu trzeba utrafić. No i to, a dzisiaj czekam na kolejne zamówienie, bo e, zamówiłam sobie, słuchajcie, mój korektor pod oczy. Ten z Maybelline, bo y, wiecie, no jak nie ma Łukasza, no to ja nie jeżdżę nigdzie po sklepach i tak dalej. No i nie chce mi się, nie wiem, tłuc autobusem, wiecie, do centrum, żeby sobie kupić tylko korektor i wracać. No to jest w ogóle bez sensu, bo też wydam pieniądze na bilet, na dojazd i ten korektor wyjdzie mi dużo drożej. Tutaj mam dostawę za darmo, więc płacę tylko i wyłącznie za sam korektor, a kosztował dziewięć funtów, także super. I korektor i dżinsy, słuchajcie, zamówiłam sobie spodnie jeansowe. Zobaczymy, ja się strasznie boję kupować takich rzeczy online, boję się też kupować takich rzeczy w sklepie, ja nienawidzę kupować spodni, nienawidzę kupować jeansów, bo ja mam taki problem, słuchajcie, że ja mam bardzo taką, nie wiem, nieforemną do spodni figurę. Ja mam szerokie biodra, ale jestem wąska w talii, więc automatycznie, jeżeli tutaj jest wszystko ok, czyli w biodrach się mieszczę, no to w pasie mam zazwyczaj trochę luzu. No i, yy, i te spodnie są po prostu dalej w nogach na mnie za duże, bo są jakby rozmiar większy, przez to, że biorę na biodra większe, no to też i rozmiar jest większy. Jeżeli yy, wezmę, wiecie, takie bardzo dopasowane, obcisłe, to zazwyczaj jest to rozmiar mniejszy i wtedy są strasznie krótkie nogawki, więc ja mam też długie nogi i, i przez te nogi po prostu ja nienawidzę kupować, słuchajcie, spodni, bo nie mogę dobrać, bo każde są na mnie za krótkie. Jeżeli tu są już dobrze dopasowane, wszystko jest ok, bo biorę swój rozmiar, no to zazwyczaj nogawki mam, wiecie, Trzy czwarte <laughs> rybaczki. No, ale mm, kupiłam, zamówiłam sobie, słuchajcie, jeansy typu mom jeans, czyli takie, wiecie, mamuśkowe. One były bardzo popularne w lata, lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte. Taki krój był popularny. No i słuchajcie, wzięłam sobie takie. One z założenia mają być przed kostkę. One z założenia nie są, wiecie, długie, takie do, do końca. Um, no i krój mi się podobał, kolor tego jeansu mi się podobał. Nie mam w ogóle żadnych jeansów w mojej szafie, mam tylko takie jegginsy, wiecie, w jeansowym kolorze, także nie mam nic takiego. A że były znowu jakaś promocja, bo on chyba dwanaście funtów czy czternaście kosztowały, także super cena. Yy, więc zamówiłam sobie jeansy i jeszcze, co mi tu cały czas spada? I jeszcze co sobie zamówiłam, to słuchajcie, yy, pasek, dwa, dwupak yy, pasków do spodni, takich cieniutkich, chyba cieniutkich, tak pisał przynajmniej Slim. Czarny i beżowy. No, także fajne kolory, bardzo takie uniwersalne do wszystkiego, także też fajnie, bo nie mam też żadnego paska do spodni, jak już będę miała jeans, no to już e, przydałby się też i do nich pasek, bo tak to, wiecie, jak noszę cały czas leginsy czy dresy, no to nie potrzebowałam. No, ale teraz sobie zamówiłam, też była jakaś promocja za cztery funty, chyba dwa paski, także też super. No i co? No i to, no i nic. I się wkurzyłam wczoraj znowu, bo słuchajcie, znowu było opóźnienie przez Hermesa i znowu do mnie to nie doszło, to powinno być wczoraj. Ja zamówiłam to przedwczoraj o szóstej rano, więc wybrałam sobie next day delivery, nie mogłam wybrać do domu, nie wiem dlaczego. Więc wybrałam do tego sklepu, to ostatnio i słuchajcie, znowu to samo, znowu jakieś opóźnienie, znowu tego i znowu wczoraj nie doszło, ale dzisiaj już ma podobno przyjść. Zobaczymy. Pomiędzy dwunastą a siedemnastą, także cały dzień czekania napra- tak naprawdę na paczkę. I słuchajcie, żeby, by, by, żeby jakby, żeby było jeszcze więcej tego mojego uzależnienia, <laughs> to słuchajcie, znowu dzisiaj sobie coś zamówiłam, ale dzisiaj to już sobie zamówiłam dwie rzeczy, tylko mm, taki swetro, cardigan, takie coś, no zobaczycie, też wam pokażę, jak przyjdzie czarne. I słuchajcie, plecak, i plecak, bo nie mam plecaka do pracy, do pracy biorę Łukasza plecak, słuchajcie, zawsze, bo tylko w nim mam taki malutki z Primarka, ale w nim mi się mało co mieści, jest taki, wiecie, fajny na zakupy, żeby wrzucić portfel i tam jakieś, nie wiem, na przykład kosmetyczne zakupy, to tam jakieś, wiecie, malutkie, drobniutkie rzeczy, to okej. Ale ja potrzebuję wziąć, nie wiem, duży sok na przykład na przerwę, mam jedzenie jeszcze, potrzebuję wziąć butelkę wody, którą biorę ze sobą w pracy. I wiecie, i po prostu tych rzeczy jest dość sporo i mi się one nie mieszczą w tym moim plecaczku, więc biorę Łukasza plecak. No, więc pomyślałam, że kupię sobie swój własny plecak. <laughs> Miałam z Victoria's Secret, um, jak jeszcze w Londynie mieszkaliśmy, sobie go kupiłam, ale on do tej pory praktycznie, nie wiem ile, z pół roku temu chyba go wyrzuciłam, czy może rok, no nie wiem. Ale naprawdę chyba z trzy lata go nosiłam dzień w dzień, non-stop do pracy. I słuchajcie, był świetny, był świetny, no ale no niestety już w końcu gdzieś tam rączki się pourywały, więc zostałam bez plecaka.
No i teraz sobie zamówiłam, także też Wam pokażę, też zobaczycie. Wygląda bardzo ładnie, ma takie kieszonki dwie z przodu, wiecie, zapinane i, i tutaj ta duża klapa i tutaj dwie takie kieszoneczki. Bardzo, bardzo ładny, naprawdę bardzo ładny plecak, taki wiecie, ala skórkowy. No, także tak, dobra, idę. Jak przyjdzie ta paczka, to Wam pokażę. Poczekam, aż mi włosy wyschną, tak jak mówię, przyjdzie paczka, to Wam pokażę i to, co przyjdzie dzisiaj, i to, co zamówiłam ostatnio. Jeszcze Wam pokażę, w ogóle zobaczcie, słuchajcie, gwiazda betlejemska, ona wciąż stoi, słuchajcie, jest marzec, jest początek marca i ona wciąż stoi. Wciąż jeszcze ma liście, no już nie wygląda za dobrze, ale podlewam ją, póki ma liście, to jeszcze ją trzymam, nie, nie chcę wyrzucać. Słuchajcie, kupiłam Łukaszowi na Amazonie chyba, tak mi się wydaje, <laughs> taki zestaw Grow It, Bonsai Trees. Słuchajcie, zestaw do własnego wyhodowania drzewka bonsai. <laughs> Słuchajcie, to, to, to zawiera zestaw. Jakieś tam podkłady, tamte doniczki, patyczki i nasionka. I to jest miks nasion. I słuchajcie, no nie wiem, będzie Łukasz sadził. To, to mu kupiłam tak, wiecie, w ramach urodzin jeszcze jako taki dodatek. No i tak Wam chciałam pokazać, bo fajna sprawa, jeśli chodzi o, słuchajcie, prezent, czy dla dziecka, czy właśnie dla dorosłego, jak ktoś się interesuje takimi rzeczami. Łukasz sobie hodował papryczki, e, tam hodowaliśmy pomidory, no to teraz e, czas na bonsai, ale słuchajcie, sytuacja jest z tym taka, że to drzewko potrzebuje chyba, nie wiem, pięć lat, żeby po prostu w ogóle zakiełkować i je trzeba gdzieś trzymać najpierw w lodówce, potem pod przykryciem, potem coś tam, coś tam. Jest taki bardzo, y, bardzo długi proces robienia tego wszystkiego. Nie wiem, czy to teraz to wyjmę, ale chyba nie wyjmę. Czy tutaj coś jest napisane? Tutaj sobie możecie zastopować to, y, to, no, to może coś tutaj sobie wyczytacie. No po prostu, no, <laughs> nawet nie wiedziałam, że takie rzeczy są. I słuchajcie, jak wpiszecie to Grow It, to e, tam jest w ogóle dużo więcej różnych rzeczy. Możecie sobie różne, różne po prostu roślinki, różne rzeczy mm, hodować. No, także taki zestaw, myślę, że fajny, tak jak mówię, y, pomysł na, na prezent po prostu. Zgłodniałam i zrobię sobie risotto i chciałam Wam pokazać to risotto. To jest, słuchajcie, z Lidla. Przepyszne. To jest kurczak, pieczarki w takim sosie jakby śmietanowym. Wygląda to tak. I to jest, słuchajcie, do zrobienia i w piekarniku można, ale w piekarniku to bardzo długo trzeba robić i w mikrofali. Także ja sobie to robię zawsze w mikrofalówce. Lidl, tak jak mówię, i to kosztuje, słuchajcie, chyba z dwa funty, także super sprawa, jest naprawdę przepyszne, spróbujcie sobie to. I jeszcze druga bardzo dobra rzecz, ta sama firma, to jest spaghetti carbonara. Też jest super, świetne, ono jest tutaj z, z boczkiem, tak? Rich and creamy cheese sauce, topped with uh, smoked bacon, tak, z, z boczkiem i tak samo do mikrofalówki. Także super dwa takie danka, jeżeli nie wiecie, co sobie zrobić do jedzenia, albo na szybko, albo nawet wziąć do pracy, jeżeli macie w pracy mikrofalę i sobie na szybko odgrzać, to się odgrzewa, to się odgrzewa trzy minuty i później półtorej i to też chyba jakoś tak, trzy i później półtorej. trzy minuty od, oderwać wieczko i półtorej. No, także szybki sposób na szybkie jedzonko, a na bardzo, bardzo dobre. Naprawdę, to risotto uwielbiam, zresztą spaghetti też.
Przepraszam, tak przerywa jakiś błąd karty. Nie wiem, coś mi się dzieje złego z kartą. Słuchajcie, przyszły nie te spodnie, które ja zamawiałam. Przyszły mi boyfriend jeans. Ja nie zamawiałam boyfriend jeans, tylko ja zamawiałam mom jeans, tak jak wam mówiłam. To nie są zupełnie te spodnie. Nie wiem, jeszcze sprawdzę na stronie, czy na pewno. High rise, medium wash, boyfriend. Ja zamawiałam mom. No, to nie są te spodnie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, zobaczymy. Zobaczę chociaż, patrzę, czy ta karta. Rozmiar dziesiątka, tak chociaż w moim rozmiarze. No, zobaczymy. Tak jak mówię, sprawdzę jeszcze po kodzie, czy to może, nie wiem, inną nazwę jest, tylko inna nazwa jest tylko na metce. A spodnie to są te. I, i kolejna rzecz to jest ten korektor, o którym wam mówiłam. Mój ulubieniec. Teraz zobaczymy, czy chociaż to jest dobrym. Tak, Neutralizer to jest ten mój ulubiony korektor, wiecie dobrze. Także to jest ok. No i paski. Słuchajcie, paski są strasznie cieniutkie. No nie spodziewałam się, że będą aż tak cienkie. Nie były pokazane na modelce. Były tylko tak, wiecie, tak o pokazane. Czy to są te? Tak, te. No i słuchajcie, ten dwupak paseczku strasznie cieniutki. Naprawdę myślałam, że będzie trochę grubszy. No trochę jestem taka zawiedziona teraz jednak tym zamówieniem. O, zobaczcie, takie dwa cieniutkie paseczki, ale są naprawdę bardzo, bardzo cieniutkie. Mają tutaj złote te mm, szluf, nie szlufki, tylko zapięcie. No, także tak, no taki cieniutki paseczek, hmm, trochę za cienki, no ale dobra. No ale dobra, one też były w jednym rozmiarze, to też jest dla mnie dziwne, słuchajcie, bo ja mam, ja będę miała inny rozmiar paska niż y, dziewczyna, która y, na przykład nosi rozmiar dwadzieścia sześć. Ja mam dziesiątkę, są tu takie rozmiary. Także dziwna sprawa. Dobra, ubieram te dżinsy, zobaczę, przymierzę je w ogóle, co to oni mi przysłali. I sprawdzę jeszcze na stronie i, i wam wszystko powiem. No ale to, no dobra, przymierzę i zobaczymy. Dobra, słuchajcie, dżinsy sobie przymierzyłam do bluzeczki, którą wcześniej zamówiłam, to zaraz wam e, pokażę. No i powiem wam, że są fajne. Kurczę, ja nie, nie wiem, ja już teraz nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że ja nie te zamawiałam. No są fajne, one są, wiecie, jak boyfriend jeans, także one muszą być e, takie troszkę szersze w niektórych miejscach. Długość też nawet mi się podoba. Yy, no dziesiątka, mój rozmiar, także jest ok. Tutaj trochę w pasie powiem wam, że są takie, no jak zrobię głębszy wydech, to, to tak już nie za wesoło. <laughs> No, ale mm, no tak jak, tak jak widzicie, no takie dżinsy. Nie wiem, słuchajcie, chyba je sobie zostawię, ale wydaje mi się, że tak jak wam mówię, że to nie są te spodnie, które ja zamawiałam. To tak mi się wydaje na dziewięćdziesiąt procent. Co to tu jest? O, coś odpadło od paska? Słuchajcie, od paska chyba. A, nie, dobra, już wiem, tak, tak, tak. Ta zaślepka taka, yy, wiecie, na ten. Dobra, czyli to się zsunęło, czyli z czarnego też mi gdzieś odpadło, będę musiała poszukać, bo yy, rozpięłam paski, pasek sobie i tak zostawię. Jeszcze przymierzmy sobie, słuchajcie, właśnie jakby to wyglądało z tym paskiem, ale mi się wydaje, że on jest za cieniutki, jeśli chodzi o, O, właśnie spodnią, może bardziej jakoś do sukienki czy coś. No dziwne to było dla mnie, że ten jeden rozmiar tylko był, że on był one size. Mm, czekajcie, jak to jest? To powinno być w ogóle... Hmm. Tutaj, powiedzmy. Dobra. Tak, o, tylko wiecie, tu jakaś metka mi jeszcze wyszła. Dobra. No i z paseczkiem by to wyglądało tak. No nie jest, słuchajcie, źle. Yy, nawet z tym paskiem jest ok. Patrzę tak, bo tam mam z tyłu lustro. No fajne dżinsy. Powiem wam, że jeśli chodzi o jakość, może wam się pokażę już do góry. Yy, jeśli chodzi o jakość, no to jakość jest świetna, słuchajcie. Są, są porządne po prostu. Moim zdaniem, wiecie, yy, Łukasz ma spo, miał sporo jeansów z Lee. Moim zdaniem się w ogóle nie różni ta jakość. Jest naprawdę taki twardy, twardy to źle powiedziane. Gruby, taki wiecie, porządny, yy, porządny ten jeans. Także, także to jest spoko, no kurczę, nie wiem. Nie no, zostawię je sobie, myślę, że zostawię, bo i kolor jest fajny, ale no taka pomyłka, jeszcze sprawdzę i naprawdę i wam powiem, czy na pewno pomyłka, czy po prostu metka jest inaczej opisana niż, yy, niż powinna być. Ale spodnie same w sobie mi się podobają. To są pierwsze takie spodnie tego typu, które ja mam. Yy, nigdy takich nie miałam, ale naprawdę no wydaje mi się, że jest okej. One trochę spłaszczają pupę, ale te y, boyfriend jeans będą spłaszczać pupę z tego względu, że one tutaj są szersze, więc tutaj idzie jakby taka, wiecie, prosta linia. Ale jest okej, mi się to podoba. I słuchajcie, mm, jeśli chodzi o tą bluzeczkę, jak widzicie, ona dość sporo prześwituje. Zamówiłam sobie ją, ona ma taki tutaj, mm, bardzo mi się spodobał ten dekolt, ona jest, jak widzicie, taka prążkowana i bardzo mi się spodobało e, chyba najbardziej te rękawki, że one są takie dłuższe i dopasowane. No i ona jest taka nie, nie za długa jakaś, o, no taka o, taka normalna jak, jak to bluzeczka, ale ja tylko i wyłącznie w środek bym ją nosiła. I tak, dobra, nie wkładam, bo słuchajcie, pokażę Wam się jeszcze w pozostałych dwóch rzeczach, które zamówiłam w poprzednim zamówieniu, czyli dresy i sukienka. Także może najpierw dresy, póki mam jeszcze bluzkę na sobie, a potem już się przebiorę w sukienkę. O, jeszcze tak Wam się pokażę w, w lustrze w tych spodniach. No słuchajcie, spodnie są fajne, naprawdę podobają mi się, także zostawię. No tak jak powiedziałam, zostawię. Bluzeczkę sobie zostawiłam, mimo że tak prześwituję, słuchajcie, cielisty biustonosz pod spód i będzie ok. Bo ona naprawdę bardzo mi się podoba i jej krój, i, i te rękawki, tak jak mówię, i dekolt, także tutaj wszystko jest dla mnie ok. Ojejku, ale jasno. No, także tutaj wszystko jest dla mnie ok. No a dżinsy, przedziwna sprawa. Czy to naprawdę nastąpiła jakaś pomyłka? Czy, czy ja coś źle może kliknęłam? No, sprawdzimy to, ale, ale ja sobie je zostawię. Słuchajcie, no za czternaście funtów to naprawdę dżinsy i to mówię, tak porządne, naprawdę musiałybyście poczuć ten materiał, jak one są porządne, bo są naprawdę no, no świetne, świetne są.
No, także tak. Dobra, wskakuję w co? W dresy. I dresy wyglądają tak, słuchajcie, zwykłe szare dresy, ale znowu czuć jest w tym materiale, że ten materiał jest po prostu taki mięsisty, porządny, to nie jest taka jakość y, primarkowa, jeśli chodzi o te dresy i tak samo jeśli chodzi o, y, o te mm, jeansy. No, to jest taka naprawdę, naprawdę porządna jakość. Ja Wam wszystko podlinkuję znowu na dole, to co zamówiłam, także taki dresik. I znowu wzięłam swój rozmiar, niby dziesiątka, ale słuchajcie, tutaj jest jeszcze bardzo dużo luzu mam. I nawet jak się ścisnę tak najmocniej, a ścisnąć się tu można tylko jakby do pewnego momentu, dalej ten sznurek jakoś tak nie chce za bardzo ściskać, więc yy, no muszę naprawdę bardzo, bardzo mocno tutaj yy, związać te spodnie. No, ale tak jak wam mówiłam, zawsze nogawki, ja mam zawsze kostki na wierzchu, po prostu nie ma szans, żeby, żeby było inaczej. <laughs> Nie ma szans, no. Ale taki dresik myślę, że też fajny. No i po prostu szary, ale porządny dres. Potrzebowałam czegoś takiego, bo miałam jakiś jeden z Primarka, ale on się tak szybko sprał. Miałam też, słuchajcie, mm, miałam też, słuchajcie, dresy z H and M-u, które po prostu nie wiem ile ponosiłam, miesiąc i są już jak szmata i po prostu mam je tylko po domu do sprzątania, tak naprawdę je używam. No, więc, mm, więc tak jak Wam mówię, no sieciówka, a taki sklep internetowy właśnie myślałam, że to będzie, wiecie, jakieś jedno wielkie kupienko i, i wiecie, taka chińska jakość, a okazuje się, że wcale, wcale nie. To niczym nie odbiega od tego H and M-u i, i wiecie, i sieciówek takich popularnych, no. Dobra, wskakuję w sukienkę. To jest ta bluzka, jestem trochę zawiedziona tym, że ona tak prześwituje, no bo niestety pod to trzeba specjalną bieliznę. I ta sukienka to też jest rzecz, którą jestem trochę zawiedziona, a już Wam powiem dlaczego. Tylko najpierw w nią y, wskoczę i zobaczycie. Karta pamięci, słuchajcie, mi padła całkowicie, będę musiała sobie zamówić nową. Mam teraz rezerwową, ale ona jest gorsza, może być też gorsza jakość przez to. <clears throat> Ale zobaczymy. Jeżeli poprzednie te momenty z ubraniami są jakoś w dziwnych miejscach pourywane, to dlatego, że po prostu ona mi przerywała nagrywanie. I może być jakoś, nie wiem, dziwnie, że tam coś nie dopowiedziałam, nie skończyłam zdania i tak dalej. Ja już kolejną rzecz wam pokazuję. Przepraszam za to. Nie nagrało mi kompletnie w ogóle tej sukienki, więc dogrywam to drugi raz. <laughs> Więc słuchajcie, ta sukienka jest w takim kolorze, jak widzicie, mm, nie wiem, karmelowym. Ja mam, słuchajcie, problem z nazywaniem kolorów. Nie umiem nazywać kolorów, także pomóżcie mi, jaki to jest kolor. Taki nude, ale no jaki karmelowy, taki jasny brązik, coś takiego. I już Wam pokażę ją y, niżej, jak ona wygląda tak w całości. Słuchajcie, wygląda ona tak, jest dłuższa, bo jest y, za kolano, ale ja lubię takie y, kroje, wiecie, że y, właśnie do kolana czy za kolano y, ołówkowych spódnic i sukienki tak samo. No i słuchajcie, wygląda ona o tak. No, taka prosta, bardzo dopasowana. I słuchajcie, co, y, jaki jest jej minus, bo nie jestem z niej do końca zadowolona, nie wiem, czy to się nagrało, że Wam mówiłam, to to, że Ona jest taka prążkowana, ale to, że ona jest z bardzo, ale to bardzo cieniutkiego materiału i tutaj ta jakość już jest taka szmatkowa, że tak powiem. No i przez to, że ona jest z takiego cienkiego materiału, to zobaczcie, że po prostu wszystko się odznacza. Wszystko, nawet mój pępek, widzicie, moje żebra, wszystko. <laughs> No i odznaczają się też, o, widzicie, bielizna. Jak macie jakieś tam boczki wam wystają, czy coś takiego, no to, yy, no teraz jeszcze bateria się kończy, no po prostu nie nagram tego. No, jeżeli macie jakieś tam boczki czy coś, no to to będzie zdecydowanie widać, czy brzuszek. Bielizna też się odznacza, chociaż tutaj tak nie, nie, nie tak strasznie, mimo że mam koronki, to jakoś nie, nie jest źle. Ale właśnie przez to, że ona jest taka cieniutka i tak strasznie tutaj, wiecie, wszystkie niedoskonałości ona wybija po prostu, no to jestem trochę niezadowolona. Ja ją sobie zostawiam, bo kolor mi się bardzo podoba. Do jakiegoś dłuższego, wiecie, kurtki większej, czy swetra, czy bluzy będzie super. Ja ją na pewno będę w lecie nosić, także mm, może i nawet tak, o, bez niczego, już trudno, niech mi tam, wiecie, wystaje, co mi ma wystawać. <laughs> To nikt nie jest idealny, także wiecie, nie ma się co stresować takimi rzeczami. Dobra, słuchajcie, uciekam, bo bateria teraz znowu się kończy. No po prostu masakra z tym nagrywaniem. Yy, uciekam i nie wiem, czy po tym wam jeszcze coś pokazałam, ale chyba już nie, także chyba to jest ostatni, tak, to jest ostatnia rzecz, którą wam chciałam pokazać. Więc uciekam. A i jeszcze co chcę, to słuchajcie, sprawdzimy te spodnie na internecie, czy to faktycznie są te, czy nastąpiła jakaś pomyłka i yy, przyjdę wam o tym powiedzieć. Szybciutko wam pokażę, słuchajcie, sprawdziłam i zobaczcie. High Rise Mid Wash Mom Jeans. I tutaj mamy taki kod i zobaczcie, trzy trzy jeden trzy cztery trzysta czterdzieści osiemnaście. I zobaczcie na tą metkę. Mhm, do góry nogami. <laughs> Zobaczcie, trzy trzy jeden trzy cztery trzysta czterdzieści osiemnaście. To jest ten kod i to są, słuchajcie, te spodnie. I faktycznie ze zdjęcia to są te spodnie. Rozmiar jest dobry, ale zobaczcie, co tu jest napisane. Boyfriend jeans, w ogóle jakiś hattie high rise. Nie wiem, kurczę, nie mam pojęcia, z czego to wynika, że inna jest nazwa spodni na metce, a inna jest na internecie. No ale to są zdecydowanie te spodnie. No zobaczcie, to są zdecydowanie te spodnie, także <clears throat> tutaj zwracam honor, <laughs> bo nie nastąpiła żadna pomyłka, tylko po prostu nazwy mają zupełnie inne na metkach akurat te spodnie niż na internecie. No, ale wszystko, wszystko się zgadza, także wszystko jest ok. Paski, zobaczcie, one tutaj na zdjęciach wyglądały na naprawdę trochę grubsze. Myślałam, że będą trochę grubsze. Tutaj niby takie cieniutkie na tym drugim zdjęciu, ale no wiecie jak to na zdjęciu, po, powinny być pokazane jeszcze na modelce moim zdaniem, ale wszystko się zgadza z nimi i to tłoczenie i, i no wszystko, i są dwa i kolory są ok, także tutaj jest wszystko w porządku. Dobra kochani, uciekam, pożegnam się z wami i uciekam, bo bateria mi miga, zanim się naładuje, to też trochę minie, będzie już ciemno.
Zamówienie ok, okazało się ok, także tyle dobrze. Te spodnie sobie zostawię, bo są naprawdę bardzo ładne i bardzo fajne i fajnie leżą i podoba mi się to i, i naprawdę, że nie są takie obcisłe, to też jest dla mnie ok. Karta, słuchajcie, mi padła całkowicie. Nie wiem, co się stało. Ona mi przerywała nagrywanie, jak nagrywałam wam te ubrania. Sformatowałam ją. Na szczęście udało mi się przesłać wszystkie pliki, także tyle dobrze. Sformatowałam ją, ale nic to nie dało. Nadal, teraz to już w ogóle aparat jej nie widzi. W ogóle pisze, że błąd karty i tyle. No, także karta idzie do kosza, niestety sześćdziesiąt cztery giga, będę musiała sobie kupić nową, zaraz popatrzę na internecie, sobie już zamówię od razu, bo ta, co mam teraz, ona jest gorsza, ona jest dużo gorszej jakości. Także też filmy są gorszej jakości przy niej. No, więc... Yy... O, jeszcze telefon mam. <laughs> No, więc tak. Więc dobra, więc uciekam. Trzymajcie się cieplutko, wszystko Wam podlinkuję na dole znowu, tak jak zawsze. Czekam jutro na ten plecak i... I co? Plecak i coś jeszcze zamówiłam. No widzicie, nie pamiętam. A, i sweter, no. Także tak, dobra, więc czekam na to, uciekam. Trzymajcie się, mam nadzieję, że Wam się podobały te moje zakupy. Dajcie znać, co Wam się podobało, a co nie. I do zobaczenia w następnym vlogu. Pa!